Świadomie używam słowa ejakulacja, a nie słowa wytrysk, bo ten, to słowo wytrysk dla mnie jest takie mało, mało czułe, mało wrażliwe, mało poetyckie, mechaniczne. W słowie ejakulacja jest już inaczej ono brzmi, inaczej, inaczej dźwięczy. Chciałbym w tym odcinku powiedzieć o, o kilku tematach. Jednym dużym tematem jest możliwość właśnie kochania się wiele godzin, czyli kochania się w taki sposób, że do, do, do ejakulacji, do końca dochodzisz wtedy, kiedy chcesz, albo kochasz się bez ejakulacji. Są różne praktyki, które to umożliwiają. I to jest jeden z tematów. A drugi temat jest taki, że czasami jest... Um, ejakulację postrzega się jako coś negatywnego. Właśnie w tych, w tych, w tych tradycjach. W tradycjach e, chociażby wywodzących się z taoistycznej, czyli takiej z, ze starożytnych Chin, technikach miłosnych, gdzie mówi się, że, że ejakulacja jest czymś niedobrym, tak? Że pozbawia mężczyznę energii, pozbawia go siły, siły życiowej. Moje doświadczenie jest takie, że jakby doświadczam i, i tego seksu z ejakulacją, i tego seksu kochania się bez ejakulacji. Więc moje doświadczenie jest takie, że można i tak, i tak. Oczywiście, żeby w ogóle doświadczyć tego kochania się bez ejakulacji, potrzebna jest praktyka. Potrzebne jest w ogóle odkrycie, że, że ja mogę tak długo doświadczać tego pobudzenia i muszę dochodzić do końca. Tutaj kolejny raz pole-, polecam praktykę świadomej masturbacji, odcinek drugi, który, który nagraliśmy. Polecam tutaj praktykę świadomego kochania się, gdzie, gdzie pozwalasz sobie po prostu płynąć, bawić się tym dotykiem, nie dążąc tylko do właśnie do penetracji, do, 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 do tego takiego najintensywniejszego kontaktu seksualnego. I to umożliwia właśnie odkrywanie tego, że, że mogę długo doświadczać energii seksualnej, że w ogóle mogę doświadczyć orgazmu, który, w którym nie ma ejakulacji. Mogę doświadczyć klasycznego orgazmicznego szczytowania, czyli tego, tych impulsów, które bardzo intensywnie i bardzo mocno wybuchają w nas dosłownie, a moje ciało już nie musi ejakulować. Przepływa przeze mnie niezwykle intensywna fala, że to nie jest tylko takie mizianie i takie rozpłynięcie w tej energii seksualnej, że to może być pełne szczytowanie i nie musi być ejakulacji. I tutaj pewnego rodzaju mitem z mojego doświadczenia i mojej praktyki jest to, że, że trzeba użyć do tego specjalnej techniki. Są techniki ćwiczenia właśnie wywodzące się czy z tej tradycji starochińskiej, czy z, czy, czy z tych pradawnych też technik hinduskich, że trzeba, w taoizmie mówi się, że trzeba ćwiczyć mięśnie Kegla. Powstają specjalne techniki napinania tych mięśni Kegla, żeby zablokować dosłownie fizycznie, zacisnąć tą ejakulację. Z mojego doświadczenia to nie są praktyki, które, które są dobre. Tak? Dosłownie te, te praktyki mogą być, jak każdy przemocowy sposób działania, czyli zaciskanie, siłowe rozwiązanie, one mogą też prowadzić do różnych skutków zdrowotnych. W sensie nie chodzi o to, żeby tutaj teraz straszyć, tak, mówić, o Boże, umrzesz, jak będziesz to robił. Natomiast no, robienie czegoś siłą zwiększa nasze napięcie w ciele, nie jest zgodne z naturalnym przepływem. Moje doświadczenie jest takie, że najlepszą metodą na to, żeby wejść na tą platformę orgazmiczną, gdzie całe twoje ciało wibruje, gdzie przez całe twoje ciało płynie ta energia seksualna i orgazmiczna, gdzie wtedy masz zdolność nie, nie ejakulowania, gdzie możesz mieć świadomą, dostęp do świadomej decyzji, czy chcę dojść do końca, czy chcę się zatrzymać, to najlepiej służy rozluźnienie. Czyli im bardziej jesteś napięty, im więcej w tobie podświadomego strachu przed partnerką, której na przykład nie znasz, bo to jest przypadkowa partnerka, tak? Albo w ogóle jakiegoś zapisanego strachu przed kobietami. To znowu otwiera te drzwi do pracy terapeutycznej. Bo jeśli miałeś trudną relację z mamą, to możesz podświadomie bać się kobiet. I to jest absolutnie naturalne. Więc może być ci trudno się rozluźnić na tym najgłębszym emocjonalnym poziomie. Możesz siłą rzeczy dążyć do tego, żeby szybko ten akt, podświadomie dążyć do tego, żeby szybko ten akt seksualny się skończył, więc, więc w twoim wnętrzu będzie impuls do tego, żeby skończyć szybko. Natomiast jeśli ty jest, jeśli jesteś rozluźniony, to ta energia po prostu swobodnie się e, przepływa przez ciało i ona inaczej się rozkłada. Ona nie kumuluje się tylko w penisie, ona nie kumuluje się tylko w lingami, używając właśnie tego staro, starożytnego hinduskiego określenia na penisa. Tylko ona rozpływa się w twoim ciele. Więc oczywiście to jest praktyka. Na początku pewnie będziesz przyzwyczajony do tego, że to jest tylko penis i po prostu tam napięcie całe. Ale jak będziesz oddychał, rozluźniał się, uczył się, że możesz dotykać całego, całego ciała, że możesz przyjemność ci sprawiać dotykanie całego ciała. I tutaj po raz kolejny wracamy do świadomej masturbacji. Jeśli w kochaniu się z kobietą będziesz pozwalał jej dotykać całego twojego ciała i dotykał, doświadczał przyjemności z tego, to, to, to będziesz uczył się, że ta energia może płynąć przez całego ciebie. Więc moim doświadczeniem nie jest zaciskanie mięśnia kegla, zaciskanie się w jakikolwiek sposób, tylko otwieranie się. Czuję to napięcie, że już jestem bliski ejakulacji. Zatrzymuję się i rozluźniam się. Oddycham, rozluźniam się, poddaję się temu doświadczeniu. Rozpuszczam się w nim <clears throat> i zanurzam. I to jest najlepsza praktyka przedłużonego kochania się, nieskończonego kochania się, kochania się, które może nie mieć żadnych granic. Twoje ciało naturalnie w ten sposób się uczy, że ono może szczytować, może przepłynąć przez nie niezwykle mocna fala orgazmiczna, a ty nie będziesz ejakulował. I to jest jeden aspekt historii o ejakulacji. Można by napisać książkę dedykowaną męskiej ejakulacji. Tak jak można by... Na... No są już książki dedykowane męskiemu penisowi. Eee... Drugą częścią jest to, że w tych właśnie tradycjach wschodnich pojawia się, czy szczególnie w tej chińskiej, pojawia się, pojawia się taka sugestia, że męska ejakulacja jest czymś złym. Tam dosłownie Chińczycy dla cesarza, lekarze na dworze cesarskim w dawnych Chinach rozpisywali, kiedy mężczyzna może ejakulować. Jak jest młody, może częściej, jak jest wiosna i lato, może częściej. Nie daj Boże, jak już jest jesień i robi się chłodno, zima, powinien rzadziej, bo może zacząć częściej się przeziębiać, chorować. Pojawiają się takie sugestie, że ta ejakulacja wtedy no to raz w miesiącu, nie więcej.
Oczywiście to każdy mężczyzna ma to indywidualnie. Znam mężczyzn, którzy no, mogą wiele razy ejakulować w ciągu jednego dnia, czy wiele razy w ciągu tygodnia i, i są tacy, którzy, e, którzy potrzebują tego, tego kochania się z ejakulacją rzadziej. Każdy ma to trochę indywidualnie. Natomiast z mojego doświadczenia nie jest prawdą, że ejakulacja jest czymś złym. Złe może być to, że ty żyjesz w strachu. Złe może być to, że ty żyjesz w napięciu, że ty sztucznie blokujesz tą ejakulację i sztucznie się od niej powstrzymujesz, bo masz przekonanie, że, e, że to jest coś złego. Wszelkie, wszelkie próby manipulowania naszą energią, w tym też energią seksualną, wszystkie, wszelkie próby kontroli tego, tak naprawdę nie służą przepływowi tej energii. Tak naprawdę blokują przepływ. Więc może być tak, że ty, twoja energia w niezintegrowany sposób, ty ją utracisz, kochając się bez ejakulacji, na przykład w sytuacji, kiedy to jest seks bez miłości, albo kiedy po prostu to jest kontrola i manipulacja. A może być tak, że po seksie z ejakulacją będziesz tak głęboko odżywiony i wypełniony energią i pełny życia. Więc yy, dla mnie to jest taka przestrzeń, żeby po prostu odkryć, że mogę bez, że mogę kochać się ile chcę i cieszyć się tym. Czasami mam ochotę skończyć, czasami mam ochotę na taki zwykły, ludzki, powiedziałbym zwierzęcy seks, w którym dochodzi do tego spełnienia. I to też jest przestrzeń, w którym tą ejakulacją obdarowujesz kobietę, którą kochasz. Tak? To też jest wymiana, tak? Jeśli to blokujemy, też blokujemy przepływ relacji. Ale możesz też kochać się po prostu płynąc i nie ejakulując. Więc dla mnie to jest temat wolności, możliwości, odkrywania tego, co, czego pragnę, co jest dla mnie naturalne. Dziękuję.